Witajcie moi drodzy widzowie, tu z Drzewa do Ogrodu. Dzisiaj zaczynamy dalszą część montażu tarasowych desek. A jeżeli jesteś nowym na tym kanale, zostaw suba, łapkę w górę i jakiś miły komentarz. Mnie to pocieszy, pomoże rozwijać ten to kanał, a Ciebie to nic nie kosztuje. Tak, zapraszam na dalszą kontynuację. Bierzmy się do roboty. Na początek, moi kochani, sobie przygotuję te deski. Właśnie tam mam. Popilę sobie na jeden rozmiar. Bo wczoraj sobie to nie przygotowałem. Piliłem jednorazowo, tak, zabrałem deskę, piliłem, zabrałem, piliłem, potem kręciłem, montowałem. Dzisiaj sobie to jednak uproszczę robotę. To, co mam, sobie popilę, zobaczymy, ile mi jeszcze zostanie do zrobienia. Tak, przygotuję sobie to następne. Dobrze. Tak, bierzemy się do roboty.
Tak jak widzieliście, przyjaciele, taras prezentuje się, tak jak widać za mną, okazale. Już coraz lepiej to wygląda. Oczywiście nie ominęło mnie jeszcze dalszych prac wykończenia, dorobienia niektórych tu rzeczy. Na pewno tam za dół, za moimi plecami zrobimy taki też schodzik właśnie z takich to desek. Tu gdzie siedzę tak samo. No więc będę miał tutaj zabawy. Jak widzicie, tu będzie dużo wycinania z jednej i z drugiej strony, jak widać. Na pewno jeszcze muszę dać zdemontować ten to płotek, go odnowić i też go pomalować. Co wy o tym sądzicie? Mam nadzieję, że podoba wam się moja praca. O, jeszcze jedną wam pokażę. Tu mam też takie, właśnie tak jak mówiłem, tu dziury właśnie po wkrętach. Ale wpadłem na taki pomysł. Są takie kołki drewniane, takich co używacie do mebli. Tak sobie na razie je powbijałem. Pozatykam wszystkie dziury. Pomaluję to olejem. A potem jeszcze raz pomaluję już takim transparentnym olejem. Tu już jakim to wam napiszę w komentarzu pod filmikiem, jakim to będzie olej dokładnie, bo teraz nie pamiętam. Tak, jeżeli wam się to podoba, podo-, e, tak, jeżeli wam się podobały moje prace, tak, wiecie co macie robić. Tak. Widzimy się jeszcze jutro. Jeszcze mam do was jedno pytanie. Jakie chcecie filmiki, żeby były raz w tygodniu, czy codziennie, a krótkie? Tak, napiszcie w komentarzu. Tak będę wiedział, jak mam się na to przygotować.